Pewnego razu spędzałem uroczy, ciepły dzień na lepieniu babek z piasku. Miałem ze cztery lata, hem, a może nawet sześć. Mama powtarzała mi, że wyrośnie ze mnie znakomity kucharz, dlatego spełniałem się w piasku i tworzyłem pyszne babeczki. Hej Kaylee, polepisz ze mną babeczki?
Ani mi się śni, ty zboczeńcu.
I wtedy się zawziąłem. Pracowałem dniami i nocami, rok w rok, urozmaicałem wygląd babeczek, rzeźbiłem tak, ażeby Kaylee popamiętała mnie i chwilę, w której zraniła moje najgłębsze uczucia. Patrz Bill, jaką zrobiłem babkę. Chodź, spróbuj, jaka smaczna. Zjedz no tylko.
Tom, idioto, przecież to jest piasek.
Popłakałem się i pobiegłem do mamy. Bill bezskutecznie próbował mnie przeprosić. Jadł piasek, a nawet kąpał się w nim, jednak moja urażona męska duma nie pozwalała mi na tak wielki krok. Przysiągłem sobie, że cokolwiek by się nie działo, ja nie zmienię mojej decyzji i już nigdy nie odezwę się do tego kretyna Billa. W końcu zlekceważył mnie i moje kochane babeczki.